Hellowina, jestem Hellarox i zapraszam was na piekielne przygody. Niedawno odbyła się premiera najnowszego odcinka Helluvy, zatytułowany jako Mastermind, i powiem wam, że to, co się tam wydarzyło, było naprawdę mocne. Było tam naprawdę ogrom sytuacji, które potrafiły mocno grać na emocjach oraz ukazały nam wiele nowych rzeczy odnośnie świata tego serialu. Ale dobra, zacznijmy od początku i po kolei przedstawmy te wszystkie rzeczy, które zaszczyciły ten odcinek. Tak więc początek ma miejsce w pałacu należącym do Andrelfusa, jednego z członków rodziny Goetti, który jest również bratem Stelli, żony Stolasa. Mieliśmy go okazję poznać już w czwartym odcinku tego sezonu, gdzie próbował pomóc swojej siostrze w rozwiązaniu problemu w sprawie rozwodu. Ich dyskusja została wtedy przerwana po tym, jak Stella nasłała na Stolasa Strikera. Andrel jednak przekonał Stellę, że nic nie zyska, jeżeli teraz go zabije, dzięki czemu Stolas dalej żyje. Pomimo tych obrotów spraw, Andrel nie zamierzał z tym wszystkim skończyć i wciąż rozmyślał, jak wybić Stolasa z jego potęgi, którą mógłby zagarnąć dla siebie oraz dla jego siostry. Najnowsza okazja pojawiła się po tym, jak Stella opowiadała mu o kiepskiej sytuacji Stolasa, który najwyraźniej wciąż nie mógł się otrząsnąć po tej imprezie z odcinka Apology Tour. Podzieliła się z nim również informacją o tym, jak wypożyczał swoją magiczną księgę, czyli Grimoire, Blitzowi, czego to Andrel oczywiście nie wiedział. A to była bardzo istotna informacja dla niego, ponieważ jak można było słyszeć w wielu poprzednich odcinkach, taki typu artefakt nie miał prawa wejść w posiadanie demona niskiej klasy, takiego jak Impa. Ta właśnie informacja mogła potężnie zaszkodzić Stolasowi, dlatego Andrel postanowił ją jak najlepiej wykorzystać. Chociaż dziwna sprawa jest taka, że Stella wiedziała bądź domyślała się na temat umowy swojego męża z Blitzem, a mimo to nigdy nie pomyślała, że w ten sposób robią coś nielegalnego. Najwyraźniej nie jest ona tak mądra, jak mogłoby się wydawać. Nie wiem, czy w ogóle była. Ale dobra, nie będę tutaj siedział i obrażał jej. Przejdźmy dalej. W następnej scenie widzimy kolejne zwyczajne działania firmy I M P, w których Blitz rozmawia na temat zatrudnienia nowych pracowników, którzy oczekują nabycia doświadczenia, a nie zapłaty. No widzisz, Marcinek? Takie trudne to było? Niestety mija krótka chwila, a już pod budynkiem I M P pojawia się ogromna grupa czegoś w rodzaju demonicznej straży, która przybyła, aby pojmać ekipę I M P za prowadzenie nielegalnych działań. Tak więc widać, że Andrelfus w końcu wcielił swój plan w życie i zdradził na temat wykorzystywania księgi przez Blitza. No i tutaj chciałem przyjrzeć się bliżej tej straży, bo to jest dosyć ciekawy temat, o którym nie wspominano do tej pory. Zakapturzone demony wyglądające jak żniwiarze, dysponujące różnymi mrocznymi mocami. Nic dziwnego, że nigdzie takich jeszcze nie było widać. Bo wygląda na to, że pojawiają się w sytuacjach naprawdę poważnych, podobnie jak oddział Maxtach z Cyberpunka. Tylko skoro zajmują się takimi sprawami, to czemu nie byli obecni załatwianiem spraw innych demonów tworzących problemy, jak na przykład Crimson ze swoją rodziną mafijną? Na pewno mają na koncie wiele obrabowanych banków Mamona. Rzecz w tym, że muszą to być sprawy najwyższej wagi, bo magiczna księga w niepowołanych rękach może spowodować problemy na ogromną skalę i mogłaby zachwiać równowagę w całym wszechistnieniu, czy to w niebie, piekle, czy też na ziemi.
A poza tym, kogo by obchodził los własności Mamona? I M P nie miało wyjścia, więc zaczęli uciekać z budynku jednocześnie niszcząc wszelkie dowody ich działalności. Niestety jednak ich ucieczka zakończyła się klapą, gdzie zostali zatrzymani i aresztowani, po czym zostali przyprowadzeni na osąd, który był prowadzony przez szatana we własnej osobie. No i tutaj dochodzimy do jednej z najciekawszych rzeczy tego odcinka. W końcu został nam pokazany wygląd szatana i muszę powiedzieć, że został on tu pokazany wręcz fantastycznie. To jest właśnie władca piekła, jakiego chcieliśmy. Wielki, potężny i przepełniony gniewem demon, którego jego wygląd budzi strach u innych. Dla mnie zrobił on naprawdę duże wrażenie. W całym osądzie wzięli również udział pozostali członkowie rodziny Goetii, jak i również władcy pozostałych kręgów. Mieliśmy okazję zobaczyć tych, których już poznaliśmy, czyli Asmodiusa, Mamona, a nawet Beelzebub. Wystąpiła tam również dwójka władców, których nie pokazano nam wcześniej, Lewiatana z kręgu zazdrości oraz Belfegor z kręgu lenistwa. Co do ich designów, to mocno zdziwiłem się widząc Lewiatana, gdyż wygląda nieco dziwnie. Pomijając to, że Lewiatan jest kobietą, ale tu nie ma co się dziwić, bo okazuje się, że w różnych tekstach tak właśnie był opisywany. Ale ogólnie to tutaj przedstawiono ją, jakby była złączona z ciał dwóch różnych osób. Jedna połówka wyglądająca na bardziej spokojną i druga, która jest bardziej demoniczna i złowroga. Na pewno musi tu być różnica osobowości przy tej dwójce, choć teraz zaczynam się zastanawiać. Skoro Lewiatan reprezentuje zazdrość, to czy przy tej postaci nie ma czegoś takiego, że każda połówka posiada w sobie coś, o co druga jej zazdrości? Ciekawa rzecz do interpretacji, ale zostawmy to na później. A i mamy jeszcze Belfegor, która wyglądem przypomina owcę i która nie robi nic w odcinku oprócz spania. Bardzo adekwatne do kręgu, którym włada. W miarę proste przedstawienie demonicznego władcy i w sumie nie ma co tu dużo oczekiwać od tej postaci. W całej tej postaci tak naprawdę brakuje tutaj Lucyfera, władcę kręgu pychy oraz ojca Charlie z Hazbin Hotel. Jednak w kilku momentach widać, że znajduje się jego tron, na którym znajduje się jedna z jego kaczuszek oraz napis zaraz wracam. Ale pajęczyna wskazuje na to, że nie ma go tam od bardzo długiego czasu. Jego brak obecności jest wytłumaczony w samym serialu Hazbin Hotel, gdzie miewał pewne problemy z depresją. Aby jednak lepiej poznać jego sytuację, to polecam obejrzeć ten serial, który jest dostępny na Amazonie. Tak więc rozpoczyna się osąd, przy którym Blitz zostaje oskarżony o kradzież Gremuaru, starając się bronić w tej sprawie najlepiej jak to możliwe. Jednak Andrel nie daje tak łatwo za wygraną i za każdym razem rzuca w Blitza nowymi oskarżeniami, tym jak siłą wymuszał od Stolasa wielu rzeczy, a później tym, że próbował go zabić, powołując Strikera na ten zarzut, który przyznał się do próby zabicia Stolasa, twierdząc, że robił to na rozkaz Blitza.
Niestety dla Blitza była to trudna sytuacja, gdyż nikt na tym osądzie nie chciał wysłuchać tego, co chciałby powiedzieć w ramach obrony, ponieważ demony wyższe nie mają szacunku do tych pomniejszych i nie obchodzi ich to, co się z nimi stanie. Jedynymi, którzy próbowali stanąć po jego stronie, byli Queen Bee oraz Asmodeus, ale ich zdanie było bez znaczenia, gdyż byli oni w zdecydowanej mniejszości. Z braku jakiegokolwiek poparcia, szatan postanawia więc wydać wyrok na Blitza i jego spółkę, czyli śmierć, która ma być transmitowana w całym piekle, aby pokazać wszystkim demonom, że nie należy zadzierać z najwyższą władzą. I tutaj dochodzimy do jednego z mocno zaskakujących momentów. W momencie, kiedy mają wszyscy zostać straceni, Blitzowi udaje się przekonać szatana, że jego ekipa nie ma z tym wszystkim nic wspólnego, biorąc całą odpowiedzialność i karę na siebie, jednocześnie ratując ich. Wszyscy wiemy, że Blitz nie zawsze logicznie myślał w wielu sytuacjach i mimo różnych sporów ze swoją ekipą, to potrafił docenić ich wysiłki i miał do nich ogromny szacunek. Dlatego był gotów zrobić dla nich wszystko, oddając przy tym swoje życie. W momencie, kiedy Blitz ma zostać ostatecznie stracony, nagle pojawia się Stolas, ratując Blitza spod topora Kata. Usłyszał o całej tej sprawie dzięki puszczonej transmisji i dlatego przybył, aby wytłumaczyć całą sprawę, przyjmując całą winę na siebie. Blitz i reszta zostają wyprowadzeni, podczas kiedy Stolas czekał na przyjęcie kary. Jednak w jego przypadku nie była to śmierć, gdyż według szatana, jako że był wyższym demonem, to wciąż miał jakąś wartość dla piekła, czego nie mógł o tym samym pomyśleć wobec Blitza. Jednak wciąż Stolas musiał zostać ukarany i razem z jego szwagrem wymyślili, że zostanie on wygnany z rodziny królewskiej, pozbawiony tytułu oraz mocy, zmuszony do życia z pomniejszymi demonami. Zanim przejdziemy dalej, to chciałem zwrócić uwagę na pewną rzecz, bo okazuje się, że wielki i potężny szatan, pomimo swojej władzy, to raczej nie wygląda na tak inteligentnego, jak mogłoby się wydawać. Wystarczy spojrzeć na to, jak Andrelfus zachowywał się przez cały czas, jak robił wszystko, aby zrzucić całą winę na Stolasa i impy, oraz to, jak szatan mu był łatwowierny. Jego nawet już nie obchodziło to, że wszystko, co Andrel mówił, okazało się być kłamstwem w momencie pojawienia się Stolasa. On po prostu manipulował szatanem, a ten nie zdawał z tego sprawy. Zastanawiam się, czy to wynikało z niezwykłych umiejętności perswazji Andrela, czy po prostu dlatego, że ufał bardziej zdaniom wyższych demonów od impów. Jest to kwestia, do której trzeba będzie któregoś razu powrócić, ale na razie wróćmy do odcinka. Tak więc wracając do sprawy, Stolas bez swoich mocy zostaje zabierany przez Blitza prosto do siebie, aby pomóc mu z jego nową sytuacją życiową, która nie zaczyna się najlepiej, ponieważ wszystkie demony w piekle żywiły po prostu nienawiść do Stolasa, rzucając w niego wszystkim, czym popadnie. To zachowanie musi wynikać z tego, jak pomniejsze demony były traktowane przez demonicznych władców, ale nigdy nie mogli tego w żaden sposób pokazać przez ich królewski status. Stolas utracił ten tytuł, dlatego wszyscy są w stanie teraz pokazać, co wszyscy o nim myślą.
Natomiast Blitz został nagle kochany i uwielbiany przez wszystkie demony niższego szczebla. Udało mu się zyskać u nich szacunek za jego poświęcenie za swoją ekipę oraz za to, jak podobno jako pierwszy był w stanie stawić czoła szatanowi i przeżyć jego osąd. Można by poczuć, że Blitz stał się symbolem dla pozostałych impów, który mógł pokazać, że mniejsze demony mają jednak jakąś wartość. W ostatnich scenach Blitz robi wszystko, aby Stolas mógł pozbierać się po całej tej sprawie. Blitz jest mu to dłużny, ponieważ uratował mu życie. I to dosłownie. Nie było chyba żadnej sytuacji w życiu, w której ktoś mógłby zrobić dla niego coś podobnego, co to sprawiło, że Blitz swoim zachowaniem się zmienił. Zaczął go darzyć o wiele większym szacunkiem niż kiedykolwiek. Jedno jest pewne, Blitz zrobi wszystko, aby zadbać o Stolasa, żeby mógł kiedykolwiek odwdzięczyć się za to, co dla niego zrobił. Chociaż dla Stolasa jest to trudny okres, to na pewno pomoże w pogłębieniu relacji między nim a Blitzem. Tak więc przyznajcie, to była naprawdę duża jazda bez trzymanki. Tyle nowości, tyle zaskoczeń oraz tyle emocji. Tak dobrego i trzymającego w napięciu odcinka chyba dawno nie widzieliśmy. Sposób, jak zostały przedstawione sceny oraz postacie, zostały wykonane w naprawdę zaskakujący sposób. Dostaliśmy dzięki temu podgląd na to, jak wygląda demoniczna władza i kto w niej sprawuje. Fajnie było ponownie zobaczyć znane nam postacie, jak i również nowe. Chociaż większość tych nowych nie została aż tak dobrze zaprezentowana, gdyż nie mieli wystarczającej ilości czasu antenowego. Przede wszystkim mało otrzymała postać Vassago, który miał tak naprawdę małą rolę w tym odcinku, pomimo faktu, jak bardzo był prezentowany przed premierą nowych odcinków. Co prawda rzucił kilkoma zdaniami, starał się sprawić, aby osąd był bardziej sprawiedliwy, a nawet posprzeczał się z Andrelem, ale wciąż było to mało, a zdawać się można było, że będzie miał większy udział w tej sprawie. No cóż, mam chociaż nadzieję, że pojawi się w przyszłych odcinkach, gdzie tam będzie miał o wiele większy udział w nich. Tak więc na koniec, nie licząc problemu z niskim czasem dla tych postaci, to odcinek został wręcz wyśmienicie wykonany, a przy jego zakończeniu można się tylko domyślać, co dalej będzie. Jednak cokolwiek to będzie, to na pewno będzie to zrobione w epicki sposób. Tak więc to by było wszystko w dzisiejszym filmiku. Dajcie znać, co wy myślicie o tym wszystkim. Czy podobał się wam odcinek? Jakie wrażenia on na was zrobił? I czego spodziewacie się w następnym? Podzielcie się swoją opinią, a ja będę na ten moment znikał.
See you in hell.